21 września 2023 roku Trybunał Sprawiedliwości poruszył trzy istotne zagadnienia, które w efekcie przełożą się na przyspieszenie procedowania w sprawach konsumentów. Dodatkowo Trybunał poruszył istotne zagadnienie, jakim jest definicja konsumenta. Czy wobec tego pracownik banku również może podważać treść swojej umowy kredytu? Na to pytanie odpowiemy w dzisiejszym materiale. Witamy na kanale Mędrecki & Partners. 21 września 2023 roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał kolejne orzeczenie w polskiej sprawie frankowej spod sygnatury C-139/22. W pierwszej kolejności przyjrzyjmy się temu, co spowodowało, że polski sędzia zdecydował się zadać pytanie do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czyli jaki jest stan faktyczny sprawy, który wzbudził pewne wątpliwości po stronie polskiego sędziego. Przedmiotem sporów w polskiej sprawie jest umowa kredytu indeksowanego do waluty franka szwajcarskiego, zawarta z dawnym BRE Bank, obecnie mBank. Środki z kredytu zostały przeznaczone na zakup prywatnej nieruchomości. Skoro mówimy, że kredyt jest indeksowany, oznacza to, że kwota kredytu oraz faktycznie wypłacone konsumentowi środki zostały określone na kwotę w walucie polskiej. W zakresie spłaty rat kredytu umowa, a w tym przypadku zarówno umowa, jak i regulamin przewidywały dwa alternatywne postanowienia, które umożliwiały konsumentowi spłatę rat albo w złotówce po poprzednim przeliczeniu jej według tabeli banku, albo według wyboru konsumenta bezpośrednio w walucie franka szwajcarskiego. Kredytobiorcami byli małżonkowie, z których jeden miał wykształcenie inżynierskie, nie posiadał wykształcenia ekonomicznego ani bankowego, natomiast drugi z małżonków miał wykształcenie ekonomiczne i w dacie zawierania umowy kredytu miał już kilkuletnie doświadczenie w pracy w banku, dodatkowo w tym banku, który zdecydował się udzielić kredytobiorcom kredytu. Przejdźmy zatem do pierwszego zagadnienia.
W pierwszym pytaniu polski sąd zapytał, czy jeżeli w umowie kredytowej znajduje się zapis tożsamy z klauzulą wpisaną w rejestrze klauzul niedozwolonych, czy jest to wystarczające do uznania tego zapisu umowy kredytowej za nieuczciwy. W odpowiedzi na to pytanie Trybunał potwierdził, że wystarczy samo porównanie zapisu umowy kredytowej z zapisem znajdującym się w rejestrze klauzul niedozwolonych i jeżeli te zapisy są tożsame, należy uznać, że jest to zapis nieuczciwy. Takie podejście i takie wskazówki dla polskich sądów niewątpliwie wpłyną na przyspieszenie postępowań sądowych, bowiem sędzia nie będzie musiał każdorazowo badać szczegółowo okoliczności sprawy, wystarczy tylko, że porówna zapis umowy kredytowej z zapisem z rejestru. Należy dodatkowo podkreślić, że rejestr klauzul niedozwolonych jest jawny i przejrzysty dla wszystkich konsumentów, jak i przedsiębiorców. Zatem kredytobiorca może sprawdzić, czy zapis z jego umowy kredytowej znajduje się w tym rejestrze i może zostać uznany za nieuczciwy, a dodatkowo przedsiębiorca nie powinien stosować w swoich wzorcach umownych zapisów, które już raz do tego rejestru zostały wpisane.
Jeżeli chodzi o drugie pytanie, wątpliwości polskiego sędziego dotyczyły kwestii dokonania wyboru przez konsumentów, z którego warunku chcą skorzystać przy spłacie rat kredytu. Czy sama możliwość, bądź też wybór Wykonania umowy na podstawie uczciwego zapisu pozbawia nieuczciwości zapisu alternatywnego, który polega na przeliczeniu rat według tabeli banku. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie miał w tym przypadku wątpliwości i wskazał, że jeżeli zapis umowy, bez względu na to, czy jest przedstawiony w umowie jako alternatywny, bądź też wyłącznie jedyny do stosowania, ma elementy abuzywne i ma elementy nieuczciwe i potencjalnie może być w toku umowy wykonywany, jest nieuczciwy. I takiej nieuczciwości czy też abuzywności nie traci, nawet jeżeli konsument nie zdecyduje się wykorzystać tego zapisu w trakcie wykonywania umowy. W takiej sytuacji, nawet jeżeli kredytobiorca spłacał raty bezpośrednio we franku szwajcarskim, a w jego umowie istniał zapis o możliwości przeliczenia raty według tabeli banku, to nadal jest to klauzula abuzywna, która podlega usunięciu i może być wobec niej stwierdzona nieważność. Podsumowując, bank nie może zabezpieczyć się na przyszłość w ten sposób, że zawrze w umowie kredytu dwie alternatywne możliwości realizacji zobowiązania przez konsumenta, na wypadek gdyby w przyszłości jeden z nich okazał się nieuczciwy. Bank ma obowiązek od początku konstruować umowę kredytu w taki sposób, aby wszystkie jej zapisy były uczciwe.
Trzecie pytanie polskiego sądu dotyczyło zakresu informacji o cechach umowy, jak i ryzykach, które przedsiębiorca, czyli w tym przypadku bank, powinien przedstawić kredytobiorcom przy zawieraniu umowy kredytu. Konkretniej chodziło o to, czy jeżeli mamy do czynienia z kredytobiorcą, który nie miał żadnego doświadczenia ani wiedzy w zakresie bankowości oraz kredytobiorcę, który taką wiedzę i doświadczenie miał, czy ten zakres informacji powinien być tożsamy. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, odpowiadając na to pytanie, stwierdził, że niezależnie od tego, jaki jest poziom wiedzy, wykształcenia i doświadczenia zawodowego kredytobiorców, powinni oni otrzymać dokładnie takie same informacje związane ze swoją umową kredytową. W rozpoznawanej sprawie tylko jeden kredytobiorca miał zarówno wiedzę, jak i doświadczenie, które przynajmniej teoretycznie pozwalały założyć, że mógł on mieć większą wiedzę o ryzykach związanych z kredytem indeksowanym do waluty obcej. Mimo tego Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej uznał, że jest on takim samym konsumentem jak drugi małżonek, czyli zakres informacji dotyczących zarówno cech umowy, jak i ryzyka związanego z zawieraną umową powinien być przedstawiony w taki sam sposób. Dodatkowo należy podkreślić, że nie wystarczy samo blankietowe przedstawienie informacji o ryzyku, które standardowo stanowiło załącznik do umowy kredytowej, ale ta informacja przedstawiona przez bank powinna być jasna, przejrzysta i rzetelna. Dzięki takiemu rozstrzygnięciu Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej również pracownicy banku mają takie same szanse na unieważnienie swojej umowy kredytowej jak każdy inny konsument. Dodatkowo również inne grupy zawodowe, które mogły teoretycznie posiadać wiedzę związaną z tego typu produktami, mają takie same szanse w sądzie.
Wszystkie elementy, które były przedmiotem wyroku TSUE, o którym dzisiaj rozmawialiśmy, Będą miały z pewnością przełożenie na zwiększenie argumentów konsumentów we wszystkich postępowaniach, czy to z bankami, czy to z innymi przedsiębiorcami, którzy stosują nieuczciwe postanowienia umowne. Postępowania sądowe w sprawach konsumentów, a w szczególności w sprawach konsumentów frankowiczów, będą dzięki temu mogły też znacząco przyspieszyć, jeżeli chodzi o postępowania dowodowe, ponieważ sędziowie nie będą musieli już tak szczegółowo weryfikować każdego z postanowień i badać tych postanowień indywidualnie w przypadku każdego z kredytobiorców, a będą mogli zastosować pewien stopień automatyzmu, a dodatkowo ograniczy się też ilość elementów, które sąd będzie musiał weryfikować pod kątem indywidualnych cech każdego kredytobiorcy, pod kątem definicji konsumenta. Tutaj też spore uproszczenie ze strony Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, które wpłynie na czasochłonność prowadzenia postępowania dowodowego. Kończąc dzisiejszy materiał, serdecznie zapraszam do subskrybowania naszego kanału, bo dzięki temu będziecie na bieżąco z tematami frankowymi. Dodatkowo zapraszam do lajkowania Kancelarii Mędrecki & Partners na naszych social mediach.